My właśnie ogrywamy sobie Harry'ego Pottera i powiem wam, że usłyszeliśmy, że pojawiło się funko w Kinder Joyach. Także kupiliśmy 10 sztuk, zobaczymy, co wydropimy, co się znajdzie. Podobno można znaleźć jakieś figurki, jakieś zakładki do książek. Zobaczymy, co z tego będzie. Zapraszam do otwierania razem z nami. A swoją drogą 31 level, 67% gry za nami. Cześć, słuchajcie, no jak widzicie, trochę kupiliśmy tych Kinder Joyów z Harry'ego Pottera, dokładnie 10 sztuk, zobaczymy sobie, co w środku jest. Powiem wam tak, pierwsze, co się rzuca w oczy, to jest bardzo duża różnica, jeśli chodzi o wagi. Jedne są turbolekkie, drugie są stosunkowo ciężkie, także ja myślę, że nie ma co, trzeba po prostu otworzyć pierwszą sztukę. No ja chciałbym najchętniej, żeby jakieś figurki były, no ale zobaczymy. Ogólnie teraz turbo viral się na to zrobił, także myślę, że na razie sobie odsuńmy te pozostałe. No i co? Otwieramy po kolei. Dobra, tutaj, tu jest chyba ta łyżeczka, więc odkładamy. No i pierwszy dodatek, zobaczmy, co to będzie. Dobra, żartowałem, to jednak tutaj jest jedzonko, tu jest figurka <laughs> albo coś innego. No dobra, mamy coś. Dobra, składamy. No i słuchajcie, pierwsza postać jest złożona, złożona. Tak się prezentuje. To jest chyba Hagrid, przynajmniej na takiego wygląda. Mamy jakiś sznurek do przywiązania. Otwieramy następny. No to słuchajcie, Hagrida mamy. Myślę, że otwieramy kolejne. Tutaj nie ma co się zastanawiać, po prostu będziemy otwierali po kolei, jak leci. Tutaj na pewno jest to ta czekoladka. No powiem wam, że chyba te figurki takie najfajniejsze by były. No i mamy kolejną figurkę. Tadam! Macie pomysł, kto to jest? No bo ja szczerze mówiąc nie bardzo. No nic. Jest już druga. Otwieramy trzecią. No dobrze byłoby tego Harry'ego Pottera. O, mamy tego skrzata. O, tutaj jest jakaś gumeczka jeszcze do niego. No i słuchajcie, mamy zgredka. Tada. Spoko, na razie trzy figurki. I zgredek jest jako nakładka na jakiś ołówek, długopis, cokolwiek. Otwieramy następną.
Ron? Oczywiście, że rudy to Ron. Ej, słuchajcie, moim zdaniem no musi być Harry jeszcze. No, musi być Harry. Jak widzicie, <laughs> mamy kolejnego. Czwarta figurka już. Trzecia figurka, jedna nakładka, mamy Rona. Ekstra. No kurna, żeby ten Harry był. Harry Potter. Ja widziałem, że tam dużo takich materiałowych jest. Co to jest? A, Hedwiga chyba, co? A przynajmniej na taką wygląda. Tak, i to już jest tak samo jak i był Zgredek. Mamy sówkę. Jak widzicie, tak wygląda. Powiem wam, że spoko to wygląda. No, podoba mi się. Bardzo w takiej fajnej jakości to jest. No dobra, mamy. <clears throat> Jeszcze zostało nam 6. Także otwieramy kolejne. Dobrze, jakby ten Harry Potter był jednak. O, jakieś karty tutaj są. Co to jest? Nie mam zielonego pojęcia. Jest Harry, ale nie o takiego Harry'ego nam chodziło. Jest Dumbledore. Jest znowu ta, którą mamy już, ale nie mam pojęcia, kto to jest. Jakoś nie jestem w stanie sobie skojarzyć. No na pewno to nie jest Hermiona, no ale jak widzicie, ta postać jest. Zobaczmy tylko, co to jest. Jakaś plansza, jakieś coś. Czekajcie, okej, mamy Hogwart jakiś, naklejka była do tego. No ale okej, no i do czego to służy? Nie mam tego pojęcia. A, to się skanuje coś, tak? Wrzucasz Harry'ego Pottera. No dobra, zaraz sobie zobaczymy, co to jest w ogóle. Podejrzewam, że to się tutaj nakleja, no bo tak by pasowało nawet. Bierzemy kolejny. Powiem wam, że 10 sztuk wzięliśmy. Po 4 chyba 50 to jest. I no już widzę, że jest zakładka na książkę. No, czyli po prostu klasyczna zakładka do książki. Ale z kim? Wydaje mi się, że to jest ta mała dziewczynka, taka blondynka, która się przewija przez całą serię. Nie pamiętam, jak ona się nazywała. Podpowiedź, szybkie sprawdzenie, Luna. Jeszcze nam 3 zostały. Ogólnie nie wiem, czy jak u was, ale w Białymstoku to wszystko wykupione praktycznie. Nie, chyba w piątym czy którymś sklepie dopiero znaleźliśmy. No i mamy znowu to samo. Jest Harry, jest Hermiona, jest Ron i mamy pociąg, czyli to jakaś musi być seria. I tutaj podejrzewam, że będzie naklejka do tego. Tak, jest naklejka pociągu.
No nic, będziemy musieli zobaczyć, co to jest w ogóle. Odkładamy i otwieramy ostatnie dwa. Słuchajcie, dajcie koniecznie znać, czy wykupywaliście sobie te Kinder Joye. No i czy ktoś trafił no Pottera. My mamy na razie z tej całej trójcy... O, jest jakaś dziewczyna. <laughs> Ale jaja, słuchajcie. Mamy drugiego Hagrida. Mamy dwóch Hagridów. Serio? No come on. No dobra, no ale jest. Ostatni. Ostatnia próba na Harry'ego Pottera. Ewentualnie chociaż Hermionę. Ha, i kolejna powtórka. No serio, come on. Jeszcze żebym wiedział, kto to jest, a w zasadzie to nie wiem. Dajcie znać w komentarzach. To nic, zaraz sobie przejdziemy do podsumowania. Jak widzicie, tak się prezentuje. Mamy 10 figurek, mamy 10, otworzyliśmy 10 jajek Kinder Joy, mamy Hedwigę z Gretka, dwóch Hagridów, dwóch, nie wiem, nie mam pojęcia, kto to jest. Szczerze mówiąc, mamy Rudego, doczytaliśmy, co to są, to są te zakładki indeksujące, one są samoprzylepne, jak widzicie w środku. Dajcie znać, co wy wydropiliście. Podzielcie się, czy kupiliście, czy u was w sklepach też tak jest, czy jesteście w ogóle fanami Harry'ego Pottera. A my widzimy się już w kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej! Mała podpowiedź dla was. Najcięższe kinderki były właśnie z tymi figurkami. Tak mi się wydaje przynajmniej.